Zapraszam ze mną na bieg Praska pięć K. Oczywiście najpierw musiałem odebrać pakiet startowy w sklepie Adidasa. Na miejscu było kilka dodatkowych rzeczy, takich jak pisanie po samochodzie czy darmowe slushy. Ale teraz przenieśmy się już do dnia biegowego. Na śniadanie zjadłem cztery połówki kajzerek z dżemem, ponieważ to prosty węglowy posiłek. Ogólnie to cały dzień jechałem na tych kajzerkach i bananach, tylko na obiad zjadłem kurczaka z makaronem. A ogólnie to był mój pierwszy nocny start, więc cały dzień praktycznie bałem się, że zjem za dużo albo za mało. Potem pojawiłem się na miejscu, zacząłem rozgrzewkę, chwilę rozgrzewałem się sam, a potem robiłem rozgrzewkę z organizatorem, ale to akurat mi się nie nagrało. Następnie ustawiłem się na mecie, a potem ruszyliśmy.
Trzy, dwa, jeden, start!
Biegać do pięćdziesiątki, no to trzeba utrzymywać tempo poniżej trzech minut, pięćdziesięciu sekund na kilometr. Moi drodzy,
Chwilę po biegu okazało się, że zrobiłem nową życiówkę, bo miałem czas dziewiętnaście zero trzy, ale czuję, że nie dałem z siebie stu procent i mogłem pobiec zdecydowanie lepiej, bo na mecie nie czułem zmęczenia, tylko potem opanowało mnie takie dziwne uczucie związane z tym, że nie wykorzystałem pełnego potencjału. Ogólnie to był jeden z najlepszych biegów, na jakim byłem, bo atmosfera i oprawa tego biegu była nie do opisania.